Witajcie widzowie, dzisiaj sobie otworzymy paczkę z rzeczami na makietę świąteczną. Przygotowuję na makietę świąteczną, bo będzie to już duży projekt. Taką paczkę zamówiłem z rzeczami, które się na pewno przydadzą na makietę świąteczną. A, jak wy pięknie widzicie. Pewnie. Dobra, co my mamy w kartonie zatem? Nie wiem, jak to otworzyć, ale chyba wiem. W ogóle zegar naścienny wcześniej był w tym kartonie. Okej. I uwaga. Tam może coś takiego. Wow, wow, wow. Wow. W ogóle, ale to jest życie. Czy ja bym tu dostał? A nie, no myślałem, że gratisa dostałem, a to jest folia jakiejś innej gazety, czy nie? Aha, dobra. Nada się na budowę kurnika z ogrzewaniem. Żarcik. Dobra, mamy rachunek. Aha, dobra. Wszystko mam zapakowane, jak widzicie, w folię. No dobra, no to tak ładnie bym tą folię otworzyła. Tutaj na przykład. Czekajcie, bo... Dobra. Mamy gazetkę. Śnieżny pościg. Mamy Mikołaja, takiego klasycznego bym powiedział. Który to jest rok teraz? Widzicie? 2016 rok. Myślę, że sama gazetka może była starsza, ale odnowili, albo nie wiem co tam. Dobra, pierwsza rzecz. Mamy renifera przeźroczystego. Do makiety, on chyba pochodził z serii Harry Potter. Dobra, wiem, że Potter. No i nada się. Wydra też się nada. Do świątecznych jakieś takie rzeczy z lodu jako ozdoby. Ta wydra przypomina wydrę.
To jest z kalendarza adwentowe. Nawet okienka nam jeszcze wyrzucili. Fajnie, też z Harry'ego Pottera, ale ja nie przepadam, nie lubię wręcz tego uniwersum, ale mam choineczki. A, bo przecież tu są instrukcje z tyłu zawsze. Dobra. Choinka nieco większa. Coś jeszcze? Aha, kolejne okienko. Aha, górnik z Lego Hide and Seek. Bardzo ładny. I prezenty z kalendarza adwentowego. To już jest wszystko z tego, co ja pamiętam. Moi drodzy, to wszystko. Dobra. 3 grudnia mieliśmy takie małe choineczki, co ciekawe. 4, czekajcie, mieliśmy dużą choineczkę, a prezenty to chyba z innego kalendarza. 22 tuż przed Wigilią. Dzięki Wam za oglądanie, moi szanowni widzowie. Życzę wszystkim miłego dnia. Piu. Tak, fajne. Tak sobie pomyślałem, że ten styropian można go tak skruszyć, jak obsypać makietę świąteczną.